Yo, siemanko, ja jestem Technokrata i witam was w ostatnim, ale tak grubym Techniusie w tym tygodniu, że to jest masakra. No bo nie czarujmy się, ten kanał udało się e, wybić na kartach graficznych. Najczęściej pojawiają się tu karty graficzne, więc najciekawsze newsy to o kartach graficznych, a zwłaszcza tych nadchodzących. Ja dzisiaj mam dla was świeże info natomiast na temat R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt, przepraszam, czterdzieści dziewięćdziesiąt już jest na rynku, pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. W ogóle pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jest cała seria pięćdziesiąt będzie dla mnie dziwnie brzmiała. W ogóle jak się pojawi karta pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a być może się taka pojawi, to będzie y, fajnie to brzmiało. pięćdziesiąt pięćdziesiąt y, po angielsku, karta pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Także na tą czekam najbardziej, ale dzisiaj o pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Dlaczego najłatwiej nam o informacje na temat pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt? Ano z prostego powodu, ponieważ wychodzą informacje na temat rdzenia. G B dwieście dwa bodajże, nie wiem, czy on tutaj jest zanotowany, ale z tego, skoro to jest Blackwell, więc to będzie Graphic Blackwell, więc G B dwieście dwa powinno być według takiej klasycznej Nvidiowej nomenklatury. Czy my to tutaj mamy? Tak, G B dwieście dwa, więc zgadza się. G B dwieście dwa, czyli ten najwydajniejszy rdzeń, daje nam pojęcie, jak mniej więcej będzie wyglądał wzrost wydajności. Tam ilość rdzeni C U D A wzrasta do około dwudziestu chyba pięciu tysięcy, ale to nie jest aż tak istotne w tym kontekście. Już kiedyś robiłem newsa na ten temat, ile mniej więcej G B dwieście dwa ma mieć rdzeni C U D A. Nie wiemy jeszcze, czy dostanie G D D R siedem ta karta. Na pewno P C I Express pięć kropka zero, H D M I dwa kropka jeden i DisplayPort być może nowej generacji. Tutaj zastanawiam się, czy jest to info, czy wiedzie DisplayPort nowej generacji. Tak, H D M I to dwa kropka jeden to już jest dawno. DisplayPort dwa kropka jeden. Wleci nowa technologia T S M C, a wzrost wydajności i też wzrost ceny, o którym zaraz sobie powiemy, szacuje się na około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Skąd tak naprawdę nie możemy być pewni, jak ten wzrost finalnie będzie wyglądał? Ano stąd, że widząc, jaką teoretyczną wydajność zaprezentuje nam najwydajniejszy rdzeń z tej rodziny, czyli G B dwieście dwa, wiemy, ile potencjalnie może wzrosnąć wydajność pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt względem czterdzieści dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. To by był bardzo podobny wzrost jak wzrost pomiędzy trzydzieści dziewięćdziesiąt a czterdzieści dziewięćdziesiąt, a on, jak wiemy, był srogi, naprawdę srogi, jeden z największych pomiędzy flagówkami, jaki się wydarzył. E, I tutaj mamy po raz kolejny dostać tak samo mocny wzrost. Natomiast to jest teoria, bo w praktyce nie będziemy tak wiedzieć, ile ten wzrost wyniesie, do samego końca, bo Nvidia tak naprawdę, podobnie jak w przypadku rdzenia A D, w tym przypadku sto dwa czy dwieście, sto dwa jest A D, nieistotne. Tak jak w przypadku czterdzieści dziewięćdziesiąt, ona nie wykorzystuje pełnego rdzenia A D A Lovelace. On jest lekko przycięty. Maksymalnie może mieć osiemnaście tysięcy rdzeni C U D A, a ma szesnaście. I tu w tym s-, przypadku będzie podobnie. Prawdopodobnie nie będzie wykorzystywany cały rdzeń. I pytanie sprowadza się do tego, jak bardzo Nvidia ten rdzeń przytnie względem, e, w-, tej wartości maksymalnej. I tego nie wiemy i prawdopodobnie nie będziemy wiedzieć do końca. Wszystko zależy od tego, jak bardzo Nvidia będzie sobie chciała stopniować tą wydajność, a niestety w tej generacji mogą sobie pozwolić absolutnie na wszystko, ponieważ wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że A M D nie będzie nawet próbować konkurować z Nvidią w k-, w kontekście takiej najwydajniejszej karty graficznej. O tym robiłem Wam już newsy, że oni zamierzają zaatakować średni segment, zaatakować go przepotężnie, bo planują zaproponować kartę z segmentu tak naprawdę kart, e, serii siedemdziesiąt, czyli w okolicach dwóch, trzech tysięcy złotych w tym przedziale, ale o wydajności R X siedem tysięcy dziewięćset X T X, nowsze technologie i tak dalej, i tak dalej, przy tym dużo niższa cena wyjściowa, bo potem oczywiście rynek jeszcze może sprawić, że ta cena zostanie przycięta i tak jak robiłem Wam newsa, za dwa tysiące złotych możemy mieć kartę o wydajności no czterdzieści osiemdziesiąt, czterdzieści dziewięćdziesiąt raczej nie, ale czterdzieści osiemdziesiąt, więc to by było coś naprawdę niesamowitego i wydaje mi się, że byłaby to jedna z najlepszych rzeczy, jakie spotkałaby rynek, e, pecetów od dawna, bo znowu za cztery pięć tysięcy złotych, a to dla mnie zawsze była taka cena naprawdę mocarnego zestawu, takiego solidnego, średniego segmentu, to naprawdę byłby to solidny średni segment, bo za cztery tysiące złotych, pięć tysięcy złotych dałoby się złożyć kompa do grania w cztery K bez najmniejszego, no może nie bez najmniejszego problemu, ale bez problemu, bo teraz już walka nie idzie o czystą rasteryzację w cztery K, a idzie o yy, ray tracing w cztery K, o niepo-, nie, nieużywanie D L S S-a do tego ray tracingu. O to teraz idzie walka, bo do grania w cztery K już karty mamy, co prawda drogie, ale może się okazać, że przy pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt to te karty w sumie są całkiem tanie. Dlaczego? Ano dlatego, że tak jak powiedziałem wcześniej, skoro A M D nie zamierza zaproponować jakiejś bezpośredniej konkurencji, no nie żeby w tej generacji zaproponowało, bo w praktyce dla czterdzieści dziewięćdziesiąt też nie ma konkurencyjnego R X-a, no ale już dla czterdzieści osiemdziesiąt jak najbardziej siedem dziewięćset X T X jest konkurencją cenową i wydajnościową. W ogóle ta karta konkuruje bardzo mocno z czterdzieści osiemdziesiąt.
Ale gdzieś tam pierwotnie miała konkurować poniekąd z czterdzieści dziewięćdziesiąt przez to, że była no wyraźnie słabsza, ale też wyraźnie tańsza. Teraz nie będzie karty, która by się nawet zbliżyła do pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. E, będą odległe karty od tego, bo skoro siedemdziesiąt procent ma być wydajniejsza pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt od czterdzie-, od czterdzieści dziewięćdziesiąt, to będzie jakieś sto procent wydajniejsza od czterdzieści osiemdziesiąt. A co za tym idzie, skoro A M D zamierza wypuścić najmocniejszą swoją kartę jako ekwiwalent czterdzieści osiemdziesiąt, czy bardziej siedem tysięcy dziewięćset X T X T X, czyli takiego powiedzmy nawet nie czterdzieści osiemdziesiąt Super, ale czterdzieści osiemdziesiąt Ti Super, która nigdy nie powstała, ale potencjalnie jakby taka powstała i była jeszcze mocniejsza od Superki, to wydaje mi się, że czymś takim będzie R X, nie wiem, osiem tysięcy osiemset X T, jak oni go nazwą, nie mam pojęcia, natomiast ten taki najmocniejszy A M D będzie prawdopodobnie dwukrotnie słabszy od pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. W związku z tym Nvidia nie będzie miała żadnej konkurencji w tym segmencie, a to dla nas oznacza jedno: kłopoty. I żadnego, absolutnie żadnego interesu Nvidia nie ma w tym, żeby zaproponować dobrej ceny za tą kartę graficzną. I to jest moja największa obawa. Już tutaj spekulacje są co do ceny na poziomie dwóch tysięcy dolarów i to nie byłby niby jakiś duży wzrost względem czterdzieści dziewięćdziesiąt, bo dziesięć tysięcy złotych, no to mieliśmy czterdzieści dziewięćdziesiąt w cenie wyjściowej dziewięciu tysięcy złotych, więc to nie jest dużo drożej. Natomiast wydaje mi się, że ta karta potencjalnie może być jeszcze droższa. Osobiście ja, będąc Nvidią, zażądałbym sobie za tą kartę jeszcze więcej. Po pierwsze z kilku powodów. Em, dużo firm może i tak ją wykupić pod A I, e, więc e, dla nich dziesięć tysięcy czy nawet piętnaście tysięcy złotych przy takiej karcie pod A I to i tak będzie jak za darmo z porównaniem do tego, że karty pokroju H sto, czyli te dedykowane pod A I od Nvidii, potrafią kosztować trzydzieści, czterdzieści, a nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych w zależności od dostępności. Więc sprawa jest prosta. Teraz zamiast pojedynczych górników krypto w domu będziemy mieli duże firmy, które będą skupować te najwydajniejsze karty graficzne. Więc dla mnie osobiście e, karta pokroju pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt niestety, niestety i nad tym ubolewam, może być kartą pokroju Titana X, który jak wyszedł, to odstawał swoją ceną gigantycznie od serii dwa tysiące bodajże, tak? E, nie, to był Titan R T X, e, ale <clears throat> Titan X, który wyszedł razem z rodziną tysiąc, czyli jeszcze G T X-ami serii tysiąc, też cenowo gigantycznie odstawał. I poniekąd pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt może być właśnie takim Titanem. Nawet bym się nie zdziwił, jakby Nvidia Titanem go nazwała, bo wtedy usprawiedliwiałoby to bardzo wysoką cenę za tą kartę graficzną. A tak naprawdę jaki jest powód dawania niższej ceny? Absolutnie żaden. Po co? W sensie po co? Skoro i tak stawiają na karty pod A I, więc karty z serii pięć tysięcy i ogólnie karty dla graczy ulegną pewnej marginalizacji, o czym powtarzam Wam od kilku odcinków. Nie straszę, nie straszę, powtarzam, po prostu analizuję rynek, żeby osoby, które odczytują te moje analizy jako jakieś straszenie, naganianie do zakupu kart graficznych, nie, po raz kolejny powtarzam, naprawdę nie obchodzi mnie, kto z Was ma jaką kartę graficzną, czy planuje coś kupić. Jeżeli ktoś chce się mnie zapytać, chce się pochwalić, to wtedy jestem zainteresowany, ale tak naprawdę niczego mi to w życiu nie zmienia, czy ktoś z Was kupi kartę graficzną, czy jej nie kupi. Absolutnie nic, więc nie mam w tym żadnego interesu. To robię z czystego zainteresowania e, tym, tą tematyką i tym, że mnie to jara i tym, że ja też na serię pięć tysięcy czekam, ponieważ upgrade mojej trzydzieści dziewięćdziesiąt chciałbym wykonać. Natomiast jak myślałem, że wykonam go na pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, tak z tą myślą powoli się żegnam. Byłoby to zdecydowanie zbyt e, drogie i przewiduję, że niestety takie będzie. W ogóle jak ja bym był Nvidią i byłbym takim totalnie korpo zepsutym księgowym, który chce wyciągnąć z rynku jak najwięcej kasy, wprowadziłbym na rynek tylko pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt w cenie piętnastu tysięcy złotych i ono byłoby siedemdziesiąt procent wydajniejsze od czterdzieści dziewięćdziesiąt. Jednocześnie cenowo uzupełniałoby całe portfolio cenowo i wydajnościowo e, pozostałych e, kart i zostawiłbym R T X serii cztery tysiące jako takie uzupełnienie i tylko pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt bym pokazał, a czterdzieści dziewięćdziesiąt jako ten słabszy model, osiemdziesiąt i tak dalej, i tak dalej. E, to by wyszło najlepiej pod względem księgowym, ale wiadomo, też trzeba dbać o wizerunek, bo gracze od razu zaczną krzyczeć, że co to ma być, dajcie karty tanio, dobrze, ja chcę za pół darmo. No, za pół darmo to raczej już nigdy nie dostaniemy, bo seria trzy tysiące, biorąc pod uwagę to, co oferowała potencjalnie na starcie, była dobrze wyceniona. Takiej wyceny raczej bym się nie spodziewał, pomimo tego, iż jakiś czas temu twierdziłem, że wydaje mi się, że seria cztery, pięć tysięcy nie przyniesie wzrostu cen, że to seria e, cztery tysiące przyniosła ten wzrost cen, a seria pięć tysięcy go utrzyma i tylko ta seria cztery tysiące miała być dla nas taką terapią szokową, że jest drogo, a seria pięć tysięcy miałaby złagodzić obyczaje na zasadzie patrzcie, macie nowsze, wydajniejsze w tym samym pieniążku, więc cieszcie się i wszyscy gracze, uuu, ale super. Ale po drodze wydarzył się gigantyczny sukces Nvidia na rynku A I, marginalizacja ich zysków z kart graficznych dla graczy do zaledwie trzynastu procent dochodów całej korporacji, więc co to tak właściwie jest? To jest na waciki dla Jensena, więc no, Jensen by the way to kasiasty chłopiec. Tak czy inaczej, no, wydaje mi się, że niestety te dobre ceny nie są w ich interesie, bo po co mieliby to produkować tanio, jak mogą w tym samym czasie produkować na przykład typowe karty pod A I. Ratunkiem dla nas być może będą karty średniego segmentu pięćdziesiąt osiemdziesiąt, pięćdziesiąt siedemdziesiąt, ponieważ potencjalnie pięćdziesiąt siedemdziesiąt, pięćdziesiąt osiemdziesiąt to będą karty o wydajności czterdzieści dziewięćdziesiąt, więc potężne karty, które mogą zaproponować nam podobne ceny do tych, które widzieliśmy w serii cztery tysiące i ich odpowiednikach, a mianowicie pięćdziesiąt osiemdziesiąt około siedem tysięcy złotych, sześć siedem tysięcy złotych, a czterdzieści siedemdziesiąt cena około cztery pięć tysięcy złotych, więc drogo. Chociaż po cichu mam nadzieję, że takie pięćdziesiąt siedemdziesiąt, pięćdziesiąt osiemdziesiąt będzie miało cenę jak zaprezentowano nie, zaprezentowane niedawno superki, czyli pięć tysięcy złotych za pięćdziesiąt osiemdziesiąt i cztery tysiące złotych, właściwie no tu bardziej trzy tysiące złotych za pięćdziesiąt siedemdziesiąt. Natomiast niestety obawiam się, że są to bardzo, bardzo takie no pobożne życzenia, które a raczej się nie spełnią. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Jedno jest pewne, pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt będzie bestią. Aha! I tutaj jest napisane, powiedziałem to na początku odcinku, a, odcinka, a, a, a przegapiłem to, że G D D R siedem będą w tej karcie graficznej, więc jednak na trzystuosiemdziesięcioczterobitowej magistrali. No, mamy tu też trzynanometrowy proces od T S M C, więc on też jest droższy dla Nvidia. No nie sądzę, nie sądzę, żeby to były takie same, ale mam taką nadzieję, że to będą podobne ceny do serii cztery tysiące, chociaż już seria cztery tysiące była droga, no bo chciałbym sobie zupgrade'ować kartę graficzną z tej trzydzieści dziewięćdziesiąt na coś mocniejszego, zwłaszcza że w tym czasie wyjdą piętnasta generacja Intela, no i taki potężny upgrade P C tu by siadł, ale to kurde, z piętnaście tysięcy złotych za coś takiego, no nie wiem. Ale w sumie jeszcze mam dwie nerki, obie sprawne.
Why not? Dobra, e, żarty żartami, wydaje mi się, że nie będzie nam do śmiechu, jak te karty już wyjdą, e, znaczy będziemy pod ogromnym wrażeniem wydajności i również ceny. Dobra, ja Wam za dzisiaj dziękuję. Napiszcie Wy, co o tym myślicie. E, potencjalnie ja z tej nadchodzącej generacji chyba najbardziej jednak czekam na tego Radeona. Tak wydaje mi się, że to może być naprawdę game changer. No i oczywiście Battlemag, ale Battlemag nadejdzie troszeczkę wcześniej od Intela i też jestem ciekawy, co Intel zaprezentuje w właśnie średnim segmencie, bo wiadomo, o ten najwyższy segment wydajnościowy ani Intel, ani A M D w nadchodzącej generacji nie zawalczą. Nvidia odjechała im i to niestety nie jest dobre dla rynku, ale może za jakieś kilka generacji będziemy się patrzeć na karty ten najwydajniejsze jako taka ciekawostka, tak jak kiedyś pamiętam, ja jako fan P C-ów patrzyłem na Titany, dla mnie one były czystą ciekawostką, ba, nawet takie R T X dwadzieścia osiemdziesiąt Ti czy dziesięć osiemdziesiąt Ti czy dziewięćset osiemdziesiąt Ti to też poniekąd były ciekawostki poza moim zasięgiem. A być może seria tych najwydajniejszych kart graficznych już dla coraz większej ilości osób będzie poza zasięgiem, za to będziemy obserwować bardzo ciekawą walkę w średnim segmencie, bo tutaj Nvidia będzie musiała zaprezentować coś, co będzie konkurować z kartami w okolicy dwóch do trzech tysięcy złotych, które to zaprezentuje Intel i A M D. I tam może być ciekawie. A zresztą nie musimy mieć najwydajniejszych kompów, byleby nam te gry, które lubimy, działały, prawda? Dobra, tyle by było na dzisiaj. Miłego weekendu Wam życzę. Widzimy się jutro i w niedzielę. Dwie recenzje dla Was przygotowuję. Mam nadzieję, że z oboma się wyrobię, bo są ciekawe. Przynajmniej dla mnie to też jeden z ważniejszych aspektów w nadchodzącym roku, jaki będę chciał poruszać na tym kanale. Tak czy inaczej, już marzec mamy, kuźwa, to już część roku minęła. Dobra, nieistotne. Miłego weekendu, dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie. I widzimy się jutro. Do zobaczenia. Cześć!